Ciężko mi powiedzieć, e, kiedy skończy się moja cierpliwość, kiedy Denis przekroczy jakieś tam e, bariery. E, No sprawa wygląda tak jak... E, Kurczę, znowu też odniosę się do, do, do tego, co mówiłem podczas e, tych rundek ekstra.
Nie wszyscy oglądali, także wiesz, możemy tu podsumować.
No właśnie, wiesz, i Denis e, rzuca słowa e, różnego rodzaju właśnie od konfidentów, od frajerzy, no i tak dalej, i tak dalej, w, w każdym możliwym kierunku, a gdy ktoś cokolwiek powie w jego kierunku, no to, to już jest frajerem i tak dalej, i tak dalej. No umówmy się, nie przenosimy więzienia, nie przenosimy ulicy do, w cudzysłowie, do mainstreamu, więc e, skoro sam robi takie rzeczy, niech e, tak samo potrafi to przyjąć na siebie. No, no krótka piłka, wiesz, no zawsze jest tak, że każdy kij ma dwa końce i trzeba uważać, żeby samemu się też czasem nie, nie uderzyć.